To jest scena, to są moje dzieci, a tam po drugiej stronie są te dzieci, które kochamy w trójkę najbardziej. Ja zaczęłam mówić, bo ja jestem anioł. Nie wiedziałam, że ja jestem anioł. Zawsze mówią, że jestem wredna jak diabeł. A tutaj raptem dzięki wam, proszę do mnie mówić anielico.
Ruda Anielico.
Ruda anielico, kocham was.
Trzy, cztery.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za, za takie wyróżnienie w tak krytycznym czasie, <laughs> kiedy praktycznie od, od pół roku już nie jesteśmy na scenie, tylko czekamy na kolejne wejście. Bardzo Wam dziękujemy, że z nami jesteście i że, że doceniliście naszą, naszą pracę. To dla nas ogromne wyróżnienie. Dziękujemy.
Grzesiu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A to ja jeszcze powiem, że po raz pierwszy w życiu, a mam osiemdziesiąt lat, to się skreśli. <laughs> Mam tyle lat, wiem, tak długo się nie żyje, a ja jednak dzięki wam, że po raz pierwszy, przynajmniej ja, dostaję taką nagrodę, że to nie jest państwowa, przez dyrekcję, przez pana marszałka, czy przez kogoś innego, tylko że grupa widzów zechciała. I to jest chyba naj...
Jest jeszcze jedna niezwykła rzecz. Gala, którą dla nas zorganizowaliście, była tak wzruszająca, że tylko nam zostaje co powiedzieć, że jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.
O. I to, to ja powiem, że my dla was specjalnie przygotujemy galę po koronawirusie.
W czerwcu.
W czerwcu. Przyjedziemy do Kętrzyna.
dwa tysiące trzydziestego.
Przyjedziemy do Kętrzyna. Na pewno.
Przyjedziemy do Kętrzyna.
Tak jest. Dziękujemy
Pa,
Kochamy was.
pięknie.
dzięki.
Bardzo.
Dzięki.
Dzięki.